Witam Państwa. Bliskie spotkania trzeciego stopnia w Strasburgu. Specjalny gość, autor ostatniego polskiego sukcesu w Parlamencie Europejskim, w jego siedzibie w stolicy Alzacji, nowy wiceprzewodniczący Komisji Obrony i Bezpieczeństwa. Przez ponad osiem lat zasiadałem w podkomisji Obrony i Bezpieczeństwa. Teraz no, ewidentnie w wyniku wojny w Europie Wschodniej uznano, że trzeba, aby to była pełna komisja. Michał Dworczyk, wiceprzewodniczący, polski wiceprzewodniczący tej komisji, jest naszym gościem i państwa gościem. A, ale zacznę tę rozmowę nie od tego, co Komisja Obrony i Bezpieczeństwa może uczynić dla zwiększenia bezpieczeństwa Polaków, bo o to nam chodzi, ale od tego, co wydarzyło się ostatnio z pana udziałem, nie tylko w sensie formalnej pana obecności tam, co zostało zauważone, ale także dlatego, że przez lata pan pracował, do tego doszło. Puźniki, dawne województwo tarnopolskie, Kresy Wschodnie Rzeczypospolitej, e, odkrycie masowych grobów Polaków, ofiar ludobójstwa ukraińskiego, e, fundacja, którą pan zakładał, Fundacja Wolność i Demokracja, przez lata przyczyniła się do tego, że możliwe było w końcu no, odsłonięcie chociaż kawałka prawdy o ludobójstwie naszych rodaków, którzy ginęli tylko dlatego, że byli Polakami. Chciałbym, żeby pan o tym, o tej wieloletniej pracy, zakończonej właśnie teraz pańskim udziałem e, e, na ziemi tarnopolskiej, e, powiedział.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie. W sobotę odbył się pogrzeb czterdziestu dwóch albo czterdziestu trzech, bo niektóre szczątki były niestety tak wymieszane, że niemożliwa była identyfikacja Polaków zamordowanych przez nacjonalistów Ukraińcy, ukraińskich działających w U P A. W lutym czterdziestego piątego roku wieś Puźniki została napadnięta. Bandyci z U P A zamordowali ponad dziewięćdziesiąt osób. W dwudziestym drugim roku Fundacja Wolność i Demokracja wystąpiła do władz ukraińskich o pozwolenie na poszukiwania. To pozwolenie otrzymała. W dwudziestym trzecim roku znaleziono jamę grobową, w której było właśnie czterdzieści kilka osób pochowanych.
Następnie fundacja otrzymała pozwolenie na ekshumację i ponowny pochówek i w tą sobotę właśnie ten pochówek nastąpił. Była to wzruszająca uroczystość, bo przyjechały rodziny z Polski. Pomordowanych była dziewięćdziesięcioletnia pani, która przeżyła w ogóle tę masakrę, więc to było bardzo takie wzruszające wydarzenie. Ale to, co ważne, że po raz pierwszy w historii byli przedstawiciele władz ukraińskich na tak wysokim poziomie, ponieważ była pani wicemarszałek Werchownej Rady, była pani minister kultury, wiceminister kultury, wiceminister spraw zagranicznych, przedstawiciele władz samorządowych ukraińskich. To też jest ważny sygnał, ważny znak, że Ukraina zrobiła krok we właściwym kierunku. Tu już nie ma en bloc kwestionowania, że do ludobójstwa doszło, że takie zdarzenia miały miejsce. Oczywiście jest cały czas różnica w narracji. Ukraińcy kwestionują skalę, kwestionują e, przyczyny tego, co się zdarzyło, ale jesteśmy zdecydowanie w innym miejscu niż jeszcze dziesięć lat temu.
Oby to był krok, a nie kroczek. Myślę, że wielu Polaków, także tych, którzy pomagali uchodźcom z Ukrainy, chce, aby ludobójstwo było nazwane po imieniu, aby strona ukraińska przeprosiła. Mojego ojca wojna zastała w mająteczku Prusy między Równem a Łuckiem i takich rodzin jest bardzo, bardzo w Polsce wiele. To dobrze, że od tego zaczęliśmy nasz program. Dobrze, że nastąpiło chociaż częściowe odkrycie tej małej, tragicznej, ale niestety tylko małej białej plamy. Przejdźmy jednak teraz do pańskiego job description w Parlamencie Europejskim. Jest pan od bardzo niedawna, gratulacje, wiceprzewodniczącym Komisji Obrony, komisji kluczowej w czasie, gdy toczy się już trzy i pół roku wojna w Europie Wschodniej, za, tuż za granicą i Polski, i Unii, granicą wschodnią. Jaki jest realny wpływ tej struktury i prezydium tej komisji na to, aby zwiększyć bezpieczeństwo a Polski, naszego regionu, jakie są kontakty z ukraińskimi partnerami, na ile szerzej Europarlament może być tutaj playmakerem, a na ile tylko realizatorem pewnej polityki, którą ustala się w Waszyngtonie głównie.
Zanim odpowiem na pańskie pytanie, za które dziękuję, to jeszcze jednym zdaniem chciałbym dokończyć temat ekshumacji, poszukiwań, bo to jest temat dla, jak sam pan powiedział, wielu Polaków bardzo ważny. Ponad sto tysięcy naszych rodaków zostało zamordowanych przez oddziały U P A, przez ukraińskich nacjonalistów. W zależności od ocen historycy uważają, że od tysiąca do czterech tysięcy miejscowości było świadkiem i w tych miejscowościach miały miejsce te dramatyczne zdarzenia. Więc miejmy nadzieję, że ta pierwsza po wielu latach ekshumacja rozpocznie pewien ciągły proces, który będzie już niezakłócany. Ale nawet jeśli tak się stanie, to musimy mieć świadomość, że ten proces potrwa lata, a może nawet i dekady, bo jeżeli mamy kilka tysięcy miejsc do przeszukania, jeżeli mamy ponad sto tysięcy osób do znalezienia, patrząc od strony nawet takiej organizacyjnej, ilu jest archeologów, antropologów, każda taka wyprawa, każda taka ekspedycja, która najpierw szuka tych szczątków, potem je podejmuje, badania genetyczne prowadzi, no więc liczba tych osób jest po prostu ograniczona, więc musimy mieć świadomość, że ten proces będzie trwał jeszcze przez lata, a pewnie i dekady, ale miejmy nadzieję, że teraz już będzie on postępował w sposób ciągły, bez żadnych ograniczeń i przerw, tak jak miało to miejsce do tej pory. Wracając do pańskiego pytania, rzeczywiście Komisja Bezpieczeństwa i Obrony, czyli SEDE, jest nową komisją, po raz pierwszy w tej kadencji parlamentu została stworzona, wcześniej to była podkomisja spraw zagranicznych. A stało się tak oczywiście ze względu na zmiany, które zachodzą w Unii. I ja nie jestem wcale przekonany, że te zmiany są dobre, ponieważ do dwudziestego drugiego roku, do pełnoskalowego ataku rosyjskiego na Ukrainę, był dosyć klarowny podział. Sprawami bezpieczeństwa i obrony zajmowało się NATO, natomiast Unia Europejska skupiała się na sprawach gospodarczych. Mało tego, nie wynikało to z żadnego przyzwyczajenia, ale po prostu z faktu, że trakt, sprawy obronne są sprawami poza traktatami, pozatraktatowymi, czyli nie są zapisane te kompetencje w traktatach dla Unii czy jej poszczególnych organów. Niemniej po pełnoskalowym ataku Federacji Rosyjskiej na Ukrainę problematyka związana z bezpieczeństwem, z obronnością stała się bardzo popularna na forum Parlamentu Europejskiego i w Komisji Europejskiej. Rozpoczęto kolejne programy i kolejne projekty opracowywać. Tu trwa dyskusja ekspertów, z których część w moim przekonaniu słusznie zwraca uwagę, że właśnie jest to materia pozatraktatowa i Komisja Europejska w szczególności, ale Parlament również Próbuje wkraczać w kompetencje państw narodowych. I teraz ktoś może powiedzieć, to dobrze, dlatego że jak tutaj cała Unia się zajmie tą sprawą, to będzie lepiej, szybciej, sprawniej. No nic bardziej mylnego, proszę państwa. Te to są tak ważne sprawy, że powinno, zajm- powinny się zajmować nimi kraje członkowskie bezpośrednio, a na pewno nie Komisja. Ja przypomnę tylko początek pełnoskalowej wojny. Gdyby w dwudziestym drugim roku to Komisja Europejska podejmowała decyzję, komisja, w której większość wpływów mają Niemcy, Sprawy mogłyby się potoczyć zupełnie inaczej. To Polska była jedynym dużym krajem, który tak jednoznacznie od samego początku chciał wesprzeć i wspierał Ukrainę. To Polska mobilizowała resztę Europy do tego, żeby powstrzymywać Rosję. Przypomnę, że Niemcy na początku nie chcieli w ogóle jakichś głębszych, poważniejszych sankcji wprowadzać na Federację Rosyjską. Nie chcieli nawet odciąć Federacji Rosyjskiej od światowego systemu bankowego. W związku z tym tutaj pojawiają się również pomysły niebezpieczne z punktu widzenia naszego bezpieczeństwa. Nie możemy sobie dać odebrać jako Polska, jako kraje członkowskie kompetencji w zakresie wojska polskiego, w zakresie bezpieczeństwa i obrony. Natomiast jeżeli chodzi o samą Komisję, bo te pomysły głównie powstają jednak w Komisji Europejskiej, a jeśli chodzi o samą Komisję, sam parlament, no to, to też dla wszystkich jest sytuacja nowa, że SEDE funkcjonuje jako samodzielna komisja. Pojawiają się, tak jak powiedziałem, pomysły kontrowersyjne, czy wręcz niebezpieczne z punktu widzenia naszego kraju, ale pojawiają się też pomysły i projekty ciekawe. Podam jeden przykład. Jeszcze na początku lipca, czy w lipcu pracowaliśmy nad nim. To jest projekt pana Kubiliusa, komisarza do spraw obrony, zresztą też byłego premiera Litwy i też po raz pierwszy raz w Unii jest taki komisarz.
Byłego premiera Litwy,
W komisji jest komisarz, który się sprawa, sprawami obronnymi zajmuje. To był jego projekt. Projekt zmierzający do usprawnienia procesu inwestycyjnego w, in, w inwestycje zbrojeniowe. Czyli mówiąc tak najbardziej prosto, jeżeli chcemy budować fabrykę amunicji czy fabrykę czołgów, dzisiaj przygotowania do tego i budowa trwa wiele lat. Nie tylko ze względu na długość procesu inwestycyjnego, ale przede wszystkim na formalności. Prosta sprawa, pozwolenie środowiskowe trwa, uzyskanie pozwolenia środowiskowego trwa minimum rok, a czasami dłużej. Do tego jest szereg innych przepisów, które po prostu ograniczają takie inwestycje. <clears throat> Pan komisarz Kubilius przygotował zestaw projektów, które spowodują, że kraje członkowskie będą musiały skrócić ten proces dla inwestycji w przemysł obronny do trzech miesięcy. Więc z trzech lat w niektórych przypadkach, bo w niektórych krajach tak długo ten proces inwestycyjny trwał, wydawanie pozwoleń skrócone zostanie do trzech miesięcy. To jest naprawdę radykalna zmiana. Jeżeli oczywiście te przepisy wejdą w życie, dlatego że komisja zakończyła pracę nad nimi, one trafiły do parlamentu. Parlament musi się teraz nimi zająć, ale mam nadzieję, że tutaj nie będzie wątpliwości, że uda się przeprowadzić te przepisy. A więc krótko mówiąc, ta komisja z punktu widzenia Parlamentarzystów z Polski, z Europy Wschodniej, z krajów wschodniej flanki, niesie ze sobą pewne zagrożenia, te o których wspominałem, czyli chęć odbierania kompetencji rządom e, kraju, państw członkowskich i przekazywania tych kompetencji do komisji, ale też niesie pewne szanse, tak jak właśnie ta, o której wspomniałem, czyli zmiana przepisów w taki sposób, aby inwestycje w przemysł zbrojeniowy mogły być realizowane łatwiej. Naszym zadaniem jako posłów z Polski, chociaż jest tam tylko kilka osób w całej komisji, ale naszym zadaniem jest dbanie o to, żeby takie szkodliwe pomysły blokować, natomiast dobre inicjatywy wspierać.
A kończąc ten wątek wyrażany dwoma słowami security i defense, e, czy nie wydaje się e, panu przewodniczącemu, że e, ta cała bardzo wzmożona debata o konieczności pobudki Unii Europejskiej w kontekście bezpieczeństwa, czy nie jest ona tak naprawdę w praktyce politycznej kołem napędowym dla przede wszystkim przemysłu militarnego w dwóch krajach, Niemiec i Francji, że ta cała ornamentyka, e, jakże generalnie słuszna, z którą się zgodzić trzeba, nie jest pewnym instrumentem, czy wehikułem, czy windą e, dla tego, aby za pieniądze unijne, za pieniądze unijnego podatnika, przypomnę, że Polska za trzy cztery lata stanie się płatnikiem netto, to Kowalski, Nowak będą sponsorem Unii Europejskiej, że za te pieniądze będą przede wszystkim dwa kraje, ich przemysł militarny będzie beneficjentem tej polityki obronnej Unii Europejskiej. Chodzi oczywiście o Berlin, Paryż.
Bardzo do, dotknął pan bardzo e, poważnego problemu, z którym już się zderzyliśmy, ponieważ już niektóre z projektów, które były uchwalane, jednoznacznie e, są kojarzone właśnie z taką intencją. Jednoznacznie e, mają stworzyć preferencyjne warunki dla przemysłu zbrojeniowego i e, no tak, dla przemysłu zbrojeniowego tych dwóch największych krajów, Niemiec i Francji. I znowu posłużę się konkretnym e, przykładem. E, Proszę Państwa, przygotowaliśmy taki e, instrument wspierania rozwoju przemysłu zbrojeniowego, czyli półtora miliarda euro. Ten instrument nazywa się E D I P. To jest specjalny fundusz na dofinansowanie rozbudowy fabryk. Otóż przepisy zostały tak stworzone, że preferują przede wszystkim duże koncerny zbrojeniowe, a te koncerny właśnie znajdują się w Niemczech, we Francji, trochę we Włoszech. Ale mało tego. Intencja i cała ornamentyka słowna wskazywała na to, że to jest instrument, który ma rozbudować przemysł zbrojeniowy, wzmacniając bezpieczeństwo wszystkich krajów Unii Europejskiej. Natomiast w momencie, kiedy my posłowie Z flanki wschodniej zaczęliśmy składać propozycje takie, aby preferencje w ubieganiu się o te środki miały kraje właśnie graniczące bezpośrednio z Federacją Rosyjską, czyli z bezpośrednim agresorem. Te kraje, w których przemysł zbrojeniowy nie jest tak rozwinięty jak w Niemczech czy we Francji. Wszystkie te poprawki zostały odrzucone. A dlaczego one były ważne? Ano dlatego, proszę Państwa, że przykład Ukrainy pokazuje jednoznacznie. Jeżeli sam nie produkujesz swojego uzbrojenia, jeśli sam nie produkujesz własnej amunicji, to jesteś zdany na łaskę i niełaskę innych krajów. Zobaczcie Państwo, Ukraina do niedawna żyła przez pierwsze dwa lata wojny na kroplówce Stanów Zjednoczonych i Europy. Gdyby Stany Zjednoczone i Europa wstrzymały dostawę amunicji, Ukraina w krótkim czasie musiałaby się poddać, bo po prostu nie miała swoich fabryk amunicji. Miała na początku wojny dosłownie kilka, które zostały błyskawicznie zniszczone, a potem stała się w tej e, sprawie całkowicie bezwol-, powolna e, za granicy, bo nie posiadała żadnej produkcji. Teraz to się na szczęście zmieniło, ale e, na początku wyglądało to tak, jak zrelacjonowałem. A więc w interesie krajów wschodniej flanki, tych najbardziej zagrożonych agresją rosyjską, jest zbudowanie fabryk amunicji, zbudowanie fabryk środków bojowych. Kiedy próbowaliśmy te przepisy skonstruować tak, aby rzeczywiście to było możliwe, parlamentarzyści z Francji, z Niemiec i tu niezależnie od na to, w której grupie politycznej byli, z jakiej partii pochodzili, solidarnie zablokowali te próby, po to właśnie, żeby środki trafiły w większości do takich firm jak Rheinmetall, do takich firm jak Airbus czy inne duże koncerny zbrojeniowe ulokowane w Niemczech, Francji czy we Włoszech.
Myślę, że warto zapamiętać te słowa przewodniczącego Michała Dworczyka. Poprawki przedstawiane także przez polskich europosłów, mówiące o tym, aby w krajach graniczących z Rosją właśnie za unijne pieniądze takie fabryki powstawały, zostały utrącone przez większość, którą wykreowały Paryż i Berlin. Myślę, że to bardzo charakterystyczne i to więcej mówi niż różne deklamacje pana Macrona czy pana kanclerza Merza, który ostatnio zresztą, przypomnę, powiedział, że no, jest jeszcze nadzieja na dialog z Rosją w przyszłości. Ostatni temat, który chciałem poruszyć, to kwestia wywołana przez pana, kwestia relacji polsko-ukraińskich nie w wymiarze historycznym, aczkolwiek to pewien fundament przyszłości relacji Warszawa-Kijów, ale chciałbym, żebyśmy parę słów powiedzieli o geopolityce. Polska otworzyła swoje serca i domy, otworzyli je Polacy, także przy wielkim udziale rządu, który pan przecież przez sześć lat reprezentował. Najpierw jako wiceminister obrony, potem jako szef kancelarii prezesa Rady Ministrów, potem jako minister kancelarii premiera.
Działania samorządów. Okazało się, że Ukraina nie jest za to tak wdzięczna, jakbyśmy oczekiwali i jak być powinna, jak się wydaje. Nastąpiły zgrzyty w relacjach polsko-ukraińskich. My odbieramy, że przede wszystkim z winy Ukraińców, czy, czy głównie, czy tylko z winy ukraińskiej. Natomiast wiadomo, że tą sprawą gra Rosja. Jak pan widzi przyszłość relacji polsko-ukraińskich? No, powiedzmy wprost, są to dwa państwa, największe w regionie. Jak powiedział bardzo szczerze, jak na polityka, jeden z doradców prezydenta Zełenskiego, że Ukraina z Polską będzie rywalizować o to, kto będzie tym numerem jeden w regionie. Ukraina tą rywalizację wygra. Czy tak będzie? Jak pan widzi przyszłość relacji polsko-ukraińskich? Jako człowiek, który miał osobiście kontakty bardzo dobre, na tyle dobre, że obecnie również je pan utrzymuje z byłymi wicepremierami czy, czy ministrami, także aktualnymi, o czym świadczy akcja, którą, no, akcja wsparcia dla tych Polaków, którzy znaleźli się w potrzebie w wyniku opresji czynionej przez Ukraińców trzynastego grudnia. Co pan powiedział o przyszłości relacji polsko-ukraińskich? Jakie one powinny być optymalne z naszego punktu widzenia i interesu także wspólnego?
Bez wątpienia wieje wiatr historii i zmienia się cały układ geopolityczny. Nie możemy na to zamykać oczu. Pan powiedział, że Polska i Ukraina są dwoma największymi krajami w regionie i rzeczywiście nasz połączony potencjał demograficzny, gospodarczy, militarny pozwoliłby na to, aby nasze oba kraje były pan traktowane po partnersku, zarówno przez sąsiadów ze wschodu, jak i z zachodu.
Ale może Ukraina woli z Niemcami.
Natomiast niestety, niestety na to krótkoterminowo to jest e, zrozumiałe, bo Niemcy mają dzisiaj polityczny power i pieniądze. Natomiast e, trzeba patrzeć długoterminowo. Gdyby tylko Niemcy miały decydować o losie Ukrainy, Ukrainy by dzisiaj już nie było, bo w dwudziestym drugim roku Niemcy nie chcieli pomóc Ukrainie, tak jak pomogła Polska. Więc długoterminowo mam nadzieję, że dojdzie do strategicznej współpracy, ale na to potrzebujemy jeszcze lat albo dekad, bo na razie rzeczywiście mamy szereg rozbieżnych interesów, a nasze elity polityczne, zarówno ukraińskie, jak i polskie, chyba jeszcze nie dorosły do tego, żeby zbudować taki sojusz. Natomiast ostatnim zdaniem powiem tylko tyle, że jeżeli, aby ten sojusz powstał, musimy zamknąć tą dramatyczną ranę, tą tragiczną historię drugiej wojny światowej, kiedy Ukraińcy, ukraińscy nacjonaliści dokonali ludobójstwa na Polakach. Ten e, fragment historii, ten rozdział historii musi zostać zamknięty. Dopiero później będziemy mogli budować prawdziwy sojusz.
To ważny wątek, bo wydaje się, że relacje polsko-ukraińskie, które były najlepsze w historii być może po agresji Rosji na naszego wschodniego sąsiada, teraz są najgorsze w ostatnich latach. Dlatego o tym rozmawiamy. Państwa i moim gościem w programie Bliskie Spotkania Trzeciego Stopnia był Michał Dworczyk, przez wiele lat minister, obecnie europoseł i wiceprzewodniczący Komisji Obrony Parlamentu Europejskiego. Panie ministrze, panie pośle, dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.